Biblioteki mają szansę na nowe życie. Wszystko za sprawą programu, do którego przystąpił dziś marszałek województwa śląskiego.
To jest dobry program. Mam nadzieję, że on uzupełni nasze działania w zakresie społeczeństwa informacyjnego. To wyzwanie również dla nas, żeby stworzyć sieć ogólnie dostępną. Czyli z jednej strony mamy partnera, który chce nas wesprzeć sprzętowo, z drugiej strony musimy rozmawiać z partnerami, którzy biznesowo do tego podchodzą. Mówimy o sieciach, mówimy o operatorach, a w efekcie mamy uzyskać społeczeństwo informacyjne.
Ten program to duża szansa dla bibliotek znajdujących się na wsiach i małych miejscowościach. To właśnie one otrzymają wysokiej klasy sprzęt, laptopy, projektory multimedialne czy drukarki, a kadra zostanie odpowiednio przeszkolona.
Łatwo można, wydaje mi się, zniechęcić, zwłaszcza ludzi, którzy właśnie są z mniejszych miejscowości i yy, przez, myślę, jakiś brak serdeczności, brak życzliwości i to jest, to jest bardzo, bardzo duże znaczenie, jakie osoby będą tam pracować.
W dobrze zaopatrzonych placówkach każdy znajdzie coś dla siebie. Dzieci i młodzież będą mogły uczestniczyć w ciekawych zajęciach, dorośli przyjdą na spotkanie z ich ulubionym autorem, a seniorzy dowiedzą się, jak korzystać z internetu.
Wierzę w to głęboko, że te nowe formy sprawią, że nasze biblioteki będą atrakcyjne i będą nawiedzane przez czytelników w większym stopniu. Nie mówiąc już o tym, że już internet stanie się właściwie dostępny dla wszystkich ludzi w tych małych miejscowościach, a to już jest inny świat.
Podczas uroczystości najlepszych pracowników bibliotek odznaczono medalami okolicznościowymi. Wręczał je marszałek Bogusław Śmigielski i wicemarszałek Zbyszek Zaborowski. Program poprawienia kondycji bibliotek potrwa do roku dwa tysiące trzynastego. Wszystko po to, by te ośrodki w dobie internetu odżyły, a nie przeszły do historii.